To miała być zwyczajna lekcja pływania małej Hani. Ani ona, ani jej mama nie spodziewały się niespodzianki, jaka czekała na nie po wyjściu z basenu.
Przeważnie jednak korzystamy z wyjścia na basen wieczorem, raczej po pracy. Dzisiaj taki wyjątkowy dzień, przyjechałyśmy w ciągu dnia.
Jest jubileusz, są też prezenty. Hani i jej mamie basenowych atrakcji nie zabraknie przez cały rok.
Roczny bezpłatny wstęp do strefy rekreacyjnej aquaparku i do saunarium przez cały rok. Kartę bezpłatnej nauki pływania. Otrzymuje również dwa zabiegi w wellness.
Wrocławski aquapark działa od 2008 roku. Rocznie kompleks basenów odwiedza milion osób. Pani Jadwiga pojawia się na basenie kilka razy w tygodniu.
Jest super, naprawdę jestem bardzo zadowolona i właściwie nie zdarzyło mi się, żebym wyszła niezrelaksowana, tylko zdenerwowana jakąś sytuacją.
Pięciomilionowego gościa dyrekcja aquaparku spodziewa się za rok.